Dzień dobry, witam serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek. Jeżeli jeszcze nie siedzicie, to proszę Was, usiądźcie, gdyż ten samochód jest w stanie zwalić miłośników motoryzacji z nóg. Oto BMW serii 7 generacji E66, czyli jak ja to nazywam, Kulfon. Ale uwaga, nie jest to zwykły, ordynarny, szablonowy Kulfon. To jest naprawdę auto wyjątkowe pod wieloma względami. Pierwszy z nich to stan, przebieg. To auto przyjechało do nas z Japonii, jest zachowane w naprawdę niesamowitym stanie i przejechało w zasadzie tyle, że miłośnicy motoryzacji mogliby powiedzieć, że jest ono jeszcze na dotarciu. Drugim z powodów, dlaczego warto zainteresować się tym akurat egzemplarzem, jest silnik, a dokładniej mówiąc wersja przed nami stoi 760Li. Za chwilę pokażę Wam silnik, posłuchamy go, zaprezentuję wnętrze i tak dalej, ale jeszcze odnośnie kwestii kontrowersyjnego wyglądu. Wiecie co? Ja myślałem podobnie jak większość z Was, gdy to auto debiutowało, było brzydkie, nie podobało mi się, ale teraz, patrząc na nie po latach, zwłaszcza w tej topowej wersji, ten samochód naprawdę przyciąga wzrok. Komu możemy być za to wdzięczni? Jak sami wiecie, dyrektorem designu w tamtych latach w BMW był Chris Bangle, ale on tylko nadzorował pracę designerów. Człowiek, który narysował linię tego samochodu, nazywa się Adrian van Hooydonk i to jemu należy bić brawa, jeżeli po latach ten samochód Wam się również podoba. W porównaniu do poprzednika, czyli E38, ta generacja z serii 7 jest zupełnie inna pod względem wizualnym, jak i technicznym. E65 jest dłuższe aż o 4,5 cm, rozstaw osi zwiększono o 6 cm, auto jest szersze o niecałe 4 cm i wyższe aż o niesamowite 6 cm. Zupełnie inne auta, ale czy to oznacza, że E65 jest znacznie cięższe? Otóż nie. Ciężko porównywać identyczne wersje silnikowe, gdyż mało co z E38 przeszło do E65. Jednak są takie silniki, które występowały w obu generacjach, na przykład wysokoprężna jednostka o pojemności 3,9. Różnica, jeśli chodzi o wagę, wynosi zaledwie 55 kg. Tak więc niedużo, ale tutaj mamy do czynienia z 760 Li, z topowym wariantem, przedłużanym. Jeśli chodzi właśnie o to przedłużenie, dodaje ono 14 cm do długości auta, 14 cm do rozstawu osi i 60 kg do masy własnej. Tym samym model ten waży 2150 kg i po części do tego wyniku na pewno przyczynia się wielki, widlasty, 12-cylindrowy silnik o pojemności 6 litrów. Jeśli chodzi o poprzednika, największą jednostką, która występowała w E38, było 5.4, również V12, ale tutaj ta V12 ma ponad 100 koni mechanicznych więcej. Moc maksymalna silnika N73B60 to 445 koni mechanicznych, natomiast maksymalny moment obrotowy wynosi 600 Nm.
Ale nie chodzi tutaj tylko o suche dane, ale o kulturę pracy, kulturę podróżowania, a podróżować, przyznam, można naprawdę dynamicznie. Przyspieszenie do pierwszej setki wynosi zaledwie 5,6 sekundy, natomiast prędkość maksymalna to klasyczne, ograniczone 250 km na godzinę. Jeśli już mowa o wysokich prędkościach i przyspieszeniach, warto wspomnieć również o bezpieczeństwie. Siódemka to bezpieczna fura, jadąc takim autem mamy znacznie większy spokój ducha niż na przykład w serii 3, nie mówiąc o wyrobach typu Daewoo Tico. Poduszki powietrzne z przodu, po bokach i to nawet z tyłu robią swoje w razie nieprzyjemności, pod warunkiem, że tam są, a nie że po wypadku handlarz wstawił zaślepki i prostował auto, żeby nie zostawiało czterech śladów. Sprawdzenie numeru VIN auta, którego zakupem jesteście zainteresowani, może otworzyć Wam oczy na temat jego przeszłości. Ręka w górę, ilu z Was kupiłoby ładny, wymuskany samochód, wiedząc, że wcześniej wyglądał on na przykład tak. Jeśli skorzystacie z linku afiliacyjnego, który zamieściłem w opisie pod filmem, możecie trafić na 10% zniżki na sprawdzenie numeru VIN. Nie ma się co zastanawiać dwa razy. Bezpieczeństwo jest najważniejsze. No dobra, to zajrzyjmy teraz może do wnętrza, ale nie powiedziałem Wam jeszcze jednej ważnej rzeczy. Ten egzemplarz został wyprodukowany w roku 2003. Za chwilę zobaczycie, jaki ma przebieg, na ile jest zużyty, ale jeśli chodzi o lata produkcji, warto wspomnieć, że ta generacja serii 7 pojawiła się w 2001 roku, 760 zadebiutowały w 2002 i samochody te były produkowane do roku 2008. Jeśli chodzi o dostęp do wnętrza, to po otwarciu drzwi ma się takie delikatne wrażenie, że chcielibyśmy jednak, aby otwierały się one o te kilka centymetrów szerzej. No ale to jest długie auto, drzwi są naprawdę długie, no i one chyba nie mogą się otwierać aż tak szeroko. Oczywiście dostęp jest bardzo wygodny, ale jak dla mnie chciałbym mieć te kilka centymetrów więcej. W ogóle ile tu jest miejsca, ola Boga. Ale do tej części kabiny pasażerskiej za chwilę przejdziemy, a kończąc temat drzwi, patrzcie na to. Jest tutaj nawet dociąganie. Ogólnie tych systemów jest tutaj troszkę. Auto jest na wypasie, a sprawdzając oznaki zużycia, rozpocznijmy podróż od fotela. Siedzisko, boczek siedziska wyglądają dobrze. Boczek oparcia nosi delikatne oznaki zużycia. Jeśli chodzi o podłokietnik na drzwiach, jest tutaj kilka śladów od łokcia, ale tu nic nie jest przetarte, nic nie jest wyślizgane. Jeśli chodzi o przyciski, oznaczenia z nich nie schodzą. Wszystko jest na swoim miejscu. Patrzcie, ile tu jest w ogóle badyli. Kierownica jest podgrzewana, regulujemy ją elektrycznie. Tutaj jest tempomat. Wygląda na to, że adaptacyjny. W tym miejscu tak troszeczkę nietypowo, nieszablonowo znajdują się przyciski, pokrętło do regulacji ustawień fotela. Te ustawienia możemy zapisywać. Fotel jest również podgrzewany. Troszeczkę wyżej jest to piękne, klasyczne, szlachetne pokrętło od systemu iDrive. Obok, pomiędzy fotelami mamy podłokietnik. Troszeczkę Ze śladami po łokciu, ale tutaj podobnie jak na podłokietniku na drzwiach, nic nie jest wyślizgane i wytarte. Klikając w te przyciski uzyskujemy dostęp do schowka. We wnętrzu znajduje się blokada klapy bagażnika oraz w tym przypadku wielki folder. W jego wnętrzu znalazłem książkę serwisową z japońskimi znaczkami, z danymi tego samochodu. Proszę bardzo, jest oznaczenie silnika, jest numer VIN. W tym miejscu znalazłem jakieś wpisy. Japońskiego niestety nie znam, tak więc wam tego nie przetłumaczę. No jest tego ładnych parę stron. Proszę bardzo, jeżeli mówicie po japońsku, no to z rozszyfrowaniem tego wszystkiego problemu nie będzie. To auto jest na tyle wyjątkowe i nieszablonowe, ma tyle nowinek technologicznych, że można by było przedstawiać je godzinami. Ja jednak powiem wam o tych najważniejszych. W tym miejscu, jak widzicie, a w zasadzie nie widzicie, nie ma kija od skrzyni biegów. Jest tutaj miejsce na dwa kubki. Kijek taki malutki trafił tutaj. Jest to, myślę, ukłon w kierunku amerykańskiego konsumenta. Skrzynia biegów sama w sobie to 6HP26 i to również jest wyjątkowe rozwiązanie. Z tego co wiem, jest to pierwszy sześciobiegowy automat, który trafił do samochodu typu sedan. Dodatkowo, jeżeli wybierzecie sobie tutaj D, czyli drive, bieg do jazdy do przodu, to w momencie, gdy stoicie, skrzynia biegów wrzuca tak jakby luz i wtedy silnik nie jest bezpośrednio połączony z kołami. Jest to również pierwszy samochód na świecie wyposażony w elektryczny hamulec postojowy, a w zakresie silnika jest to pierwsza V12 wyposażona w bezpośredni wtrysk paliwa. Aktualny przebieg prezentowanego egzemplarza to zaledwie 41,5 tysiąca kilometrów. Spoglądając na obrotomierz możemy zauważyć, że czerwone pole rozpoczyna się tuż po 6000 obrotów, ale w momencie, gdy silnik jest zimny, system nas o tym informuje i oznajmia, że nie możemy kręcić go aż tak wysoko. Cóż za piękna, aksamitna praca. Teraz wam powiem, że się w ogóle nie dziwię, że ten silnik, oczywiście po paru modyfikacjach, trafiał również do Rolls-Royce'a. A jeśli już mówimy o podróżowaniu na najwyższym poziomie, to sprawdźmy, jak się siedzi z tyłu w tej BMC. To, że fotele w tej części samochodu są również regulowane elektrycznie, to nie jest szokujące, ale że jest tutaj pamięć ich ustawień, to mnie naprawdę zaskoczyło. Fotele są oczywiście również podgrzewane. Jest tutaj kontroler systemu multimedialnego, monitorek jest w tym miejscu. Mamy tutaj piękny, szeroki podłokietnik, pod którym znajduje się telefon, a w tym miejscu mamy, już chyba sami wiecie co, proszę bardzo, Lodówka. Im bardziej rozglądam się po tym samochodzie, zauważam coraz więcej detali. Spójrzcie chociażby na to. Jest tutaj szyberdach. W tym miejscu możemy regulować sobie temperaturę, prędkość nawiewu, a więc to oznacza, że klimatyzacja jest czterostrefowa, ogólnie sama podsufitka. Patrzcie na to, Alcantara. Dodatkowo te trzymadełka, jak to pięknie jest wykończone drewnem. I patrzcie, jaka amortyzacja. Za chwilę zobaczymy, jak amortyzuje główny schowek, ale jeszcze tak siedząc z tyłu. Spójrzmy na drzwi. Mamy tutaj nawet rolety regulowane elektrycznie. Zasiadłem sobie teraz z tyłu, ale po prawej stronie. Jak na szefa przystało. I co ja wam mogę powiedzieć? Siedzi się naprawdę obłędnie, ale zawsze musi być jakieś ale. Chodzi w tym przypadku o przyciski do regulacji ustawień fotela. Są one bardzo blisko nogi. Istnieje ryzyko, że możemy jakimś delikatnym ruchem pozmieniać sobie to wszystko. Dajcie znać. Nawet w kontekście mniej wyposażonych E65 załóżmy, które mają te przyciski tutaj, jak widzieliście właśnie, tuż przy nogach. Czy mając takie auto, przeszkadza wam to? Jak na swoje czasy to auto było dosyć nowoczesne, ale nie możemy oczekiwać wszystkiego. Ja przynajmniej nie znalazłem tutaj portów USB. Jest natomiast za to kilka portów 12V. No dobra, a co z tym schowkiem? Przycisk do jego otwierania znajduje się tutaj. Jak widzicie, schowek otwiera się dosyć szybko, nie tłucze, amortyzuje, ale ten przycisk sam w sobie jest dosyć taki toporny i głośny. No niestety, oceny bardzo dobrej nie ma. Jeśli chodzi o drewno, którym wykończone jest wnętrze, możemy zauważyć, że tutaj jest pewnego rodzaju granica, ale tego w ogóle nie czuć pod palcem. W zakresie dodatkowych schowków kolejny znajduje się w tym miejscu, amortyzuje. Ten przycisk nie jest aż tak toporny jak ten. Troszeczkę wyżej znajduje się telefon. Klawiatura do niego jednak jest w tym miejscu. Patrzcie na to. Troszeczkę niżej mamy złącze 12V, tudzież zapalniczkę i popielniczkę. Spoglądając na tą BMK z tyłu, podziwiając jej kształty, możemy zauważyć, że dodatkowego uroku dodaje jej wąska tablica rejestracyjna. Przycisk do otwierania klapy znajduje się w bardzo widocznym miejscu. Tutaj nie trzeba nigdzie szukać. Proszę bardzo, klapa otwiera się automatycznie i naszym oczom ukazuje się wielka, czysta przestrzeń bagażowa. Za osłoną po prawej stronie znajdują się bezpieczniki, za osłoną po lewej zmieniarka DVD, czytnik płyt do nawigacji, natomiast pod podłogą mamy koło zapasowe 19 cali, opona ma wymiar 245 na 45, czyli identycznie jak te na przedniej osi. Z tyłu jest troszeczkę szerzej, 275 na 40. Klapę zamykamy oczywiście z przycisku, klik i wszystko się zamyka.
Ale to wygląda ślicznie. Po tylu latach jednak może się zacząć podobać. Projektowanie tego auta zajęło Niemcom 5 lat. Jeśli chodzi jednak o aspekt wizualny, został on zatwierdzony już po latach dwóch. Następnie został zamrożony na 34 miesiące do momentu, gdy auto trafiło do produkcji. Po paru latach oczywiście na rynek trafił polift wyglądający zupełnie inaczej i w tym momencie chciałbym poznać wasze zdanie. Czy przedlift, ten jakże kontrowersyjny design, to według was teraz zaleta? Czy to auto was tym bardziej do siebie przyciąga, czy mimo wszystko wybralibyście bardziej schludną wersję poliftową? Aby ten samochód trafił do produkcji, Niemcy musieli troszeczkę pozmieniać, jeśli chodzi o oprzyrządowanie w fabryce w Dingolfing. Wydali na to 500 milionów euro. I jeśli już mówimy o cenach, zaznaczmy, że 760 Li w momencie debiutu była wyceniona na 117 tysięcy euro. Na dzisiaj, po doliczeniu inflacji, jest to 153 tysiące, ale zauważcie, że ten egzemplarz jest dosyć dobrze wyposażony. Jaka była ostateczna cena? Tego w tym momencie nie wiem, ale aktualnie to auto jest wycenione na 88 900 zł, co na dzisiaj daje nam jakieś niecałe 20 tysięcy euro, a to oznacza, że ten egzemplarz w tym momencie jest wyceniony na zaledwie kilkanaście procent wartości początkowej. Dajcie znać, co myślicie o tej ofercie, ogólnie o BMW Serii 7 tej generacji. Jeżeli macie taki samochód z tym silnikiem, podzielcie się swoimi wrażeniami z jazdy. Dajcie łapkę w górę, jeżeli odcinek Wam się podobał i subskrybujcie, aby nie przegapić kolejnych odcinków z RT Classic Garage oraz z innych miejsc. Dziękuję bardzo za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!